Dzień dobry. Dzisiaj chciałam Wam przeczytać wiersz. Wiersz, który napisał Konstanty Ildefons Gałczyński. To jest taki bardzo znany poeta. Może był, bo już niestety nie żyje. Miałam takie dylematy, czy jest to wiersz dla dzieci, czy jest to wiersz dla dorosłych. Może on jest i trochę dla dzieci, i trochę dla dorosłych. Ja Wam go przeczytam. Jest o Wielkanocy i bardzo mi się podoba. Dzieci na Wielkanoc. Dzieci na Wielkanoc są inne niż zazwyczaj. W dzieciach na Wielkanoc jest moc tajemnicza. Dzieci na Wielkanoc wstają bardzo rano i pytają, dlaczego dzwony tak głośno krzyczą. Dzieci na Wielkanoc mają czerwone usta, czerwonymi ustami plotą różne głupstwa. Czy strażak śpi na wieży? Czy słońce to jest księżyc? I dlaczego hiacynty zaglądają do lustra? Ty dzieciom na Wielkanoc odpuść wszystkie winy. Że rozlały atrament, że zbiły słoiki. Gdy tak smacznie śpią nocą, nie dziw się, że za dnia psocą, że wciąż są w ruchu jak małe listeczki brzeziny. Ty także byłeś mały. To historia dawna, powiadasz. Ja rozumiem, dzisiaj nosisz krawat, parasol i notesik, ale gdyś jest wśród dzieci, czy nie jesteś znów dzieckiem? Powiedz, czy nieprawda? Widzisz, ten świat jest wciąż niedoskonały. Jednym ciągle zbyt groźny, innym wciąż zbyt mały. Ale wiedz, ciemne trwogi, troski, trudy, że dzieci zawsze świat opromieniały. I jeszcze jedno cierpkie słówko jegomości podrzucę na odchodnym z sympatii, z miłości, że gdy dzieciom, mój panie, zechcesz kropnąć kazanie, zaczynaj od kazania do własnych słabości. To jest wierszyk o tym, że powinniśmy wszyscy dla siebie być wyrozumiali i patrzeć na siebie z miłością, z radością, dorośli na dzieci, wybaczać im, a dzieci wybaczać dorosłym. Do jutra, do zobaczenia.